Także gdzieś atakujemy też za granicę.
Tu trzeba podkreślić jedną rzecz, że ty charytatywnie też mocno się udzielasz, nigdy nie odmawiasz, co?
Tak, tak, nie ma problemu i to właśnie jest, to jest właśnie, a propos właśnie wspomniałeś, walka charytatywna w Nottingham i tak samo właśnie z prezydentem.
Mhm.
Będzie to walka charytatywna, zbieramy dla chłopaka, który został pobity, który został sparaliżowany właśnie podczas właśnie bójki, w której nie powinien w ogóle uczestniczyć, stanął w obronie właśnie kogoś i po prostu jeździ się na wózku i ja będę walczył właśnie w ramach tego, że zbieramy pieniążki właśnie na niego rehabilitację.
No widzisz, to teraz przykry incydent z zapaśnikiem z Poznania zmarł.
Tak, słyszałem.
Też prawdopodobnie bójka jeszcze tam jest.
No nieprawdopodobnie, tylko na pewno bójka po prostu gdzieś, tylko teraz wiadomo, nie wiadomo kto, co, jak i ilu, tak?
I tutaj takie pada pytanie, czy na ile sporty walki, które uprawiasz, są w stanie ci pomóc na ulicy? No ty to masz przećwiczony temat, ale to jest zupełnie inny temat, co?
Bardzo dużo, ale jak to się mówi, tak, ale to oczywiście tak. Tak, tak, ale posłuchaj, ale nie, to jest tak, tam gdzie ludzi kupa, to i Herkulesa dupa, tak? No niestety jest dwóch, jest trzech, znam sytuację, też walczyłem z trzema i powiedziałem, więcej tego nie zrobię, więcej nie wyskoczę.
Mhm.
To był mój błąd, na szczęście się dla mnie skończył jak zwykle, można powiedzieć szczęśliwie, bo jak to się mówi, głupi ma zawsze szczęście, ale jednak mi to wyszło. Tutaj nie wiadomo jaka była sytuacja, tutaj tak naprawdę wiesz, możesz wyjść, stajesz twarzą w twarz, dostajesz jeden strzał, walisz głową w ziemię i po prostu ci nie ma, i po prostu nie żyjesz, tak? I zobacz, aż mi deszcze przeszły. Wiesz, dlaczego mi deszcze przeszły? Bo nieraz miałem takie właśnie sytuacje, gdzie po prostu wychodzę z gościem, prawda? I wiesz, od słowa do słowa i nagle wiesz, dobra, chcesz to chodź, chodź. Wiesz, jeb jest, wiesz, cios, wiesz, lewy sierpowy na szczękę, wiesz, przeważnie biłem. Gość się przewraca, wiesz, a oni generalnie jak dostają szczękę, oni się nie składają, oni po prostu bezwładnie i wiesz, jak kłoda leci od razu, głowa ostatnia uderza w ziemię, no niestety takie, wiesz, takie, dlatego mi też przeszły, miałem też takie sytuacje, gdzie po prostu jak na filmach karate, jak na przykład krwawy sport, słuchaj, wali gościu łbem w ziemię, on leży, a spod niego wypływa po prostu kałuża krwi, przyjeżdża, przychodzi pani, podjeżdża z mopem i ściera po prostu jak na filmie, tak, także ja w takich sytuacjach też brałem udział, ja też to zrobiłem i tak powiem ci na przykład, ja dzisiaj boję się być na ulicy, wiesz dlaczego?
Bezwładnie. Mhm.
Boję się, że komuś zrobi krzywdę, ale boję się też, że ktoś zrobi mi, bo to jest, ja w sensie uważam za najlepszego, ja po prostu, ja wiem jak jest, jakie są realia. Ja ci uderzę, ty mnie uderzysz.
Nie, po prostu dojrzałeś, zmądrzałeś troszeczkę.
Tak, tak, w niektórych, tak.
Wcześniej nie miałeś takiej wyobraźni może.
Znaczy wyobraźnię miałem zawsze dobrą. <laughs> Nie, fantazję zawsze miałem dobrą, ale tak dzisiaj mam wyobraźnię i ja po prostu uciekam od takiej sytuacji po prostu.
Fantazję.
Ostatnio też pierwszy raz od 10 lat gdzieś tam chyba właśnie jak wylądowałem na Kolskiej, z gościem się zapałem gdzieś tam na ulicy, gdzieś tam nad ranem, gdzieś tam pod barem. Wyskoczyłem do gościa, też nie wiem dlaczego go uderzyłem, ani jednego ciosu nie zadałem, on tam gdzieś tam klepał, klepał, machał, po prostu no, ani jednego ciosu nie zadałem, po prostu się bałem. A on gdzieś tam mnie kurna sklepał, no można powiedzieć, nawet gdzieś tam mnie klepnął, nie? Po swojej sytuacji. Zaprosiłem go później przez Face'a, byśmy razem na Kolskiej siedzieli. Zaprosiłem go przez Face'a na sparring. Przyjechał gość, no nie? Andrzej, pozdrawiamy cię. Przyjechał gość, z którym się zapałem na ulicy i posłuchaj, założył rękawice. Ja mówię, słuchaj, załóż, masz kask, masz tu duże rękawice, ja mam też duże rękawice, pokażę ci, co cię minęło.
Wytrzymał chyba, nie pamiętam, 2 czy 2,5 minuty chyba i 3 razy był liczony generalnie i gdzieś tam mówię, starczy po trzecim, nie? On mówi, tak, okej. Mówi, wiem, okej, dobra.
Ale to szacun w sumie, że się gościu...
Tak, przyjechał, tak, wiesz co, bo gość, wiesz, nie wiedział, nie znał mnie, a ja tak naprawdę on gadał z moim kolegą, ja się w ogóle wtrąciłem niepotrzebnie, gdzieś tam go machnąłem, w ogóle nie wiem, dlaczego to zrobiłem, bo ja generalnie tak nie robię.
A jaka kategoria wagowa?
Nie no, wszyscy są ciężsi ode mnie, tam on tam z 90 kilo, tam 95, nie wiem. A taki to wysoki, duży, o pół głowy, no, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę, wiesz. To po prostu chodzi o to, że ja nie jestem, ja wychodząc na zabawę, czy na dyskotekę, idąc na miasto, ja sobie zawsze mówię 5 razy, nie ma żadnych awantur, żadnej bójki, żadnych awantur, żadnej bójki. Ja po prostu uciekam od tego. Ja nawet tylko podchodzę, jakoś się śmietam, popatrzę się, tu nie wiem, co się stało, ja po prostu wszedłem, uderzyłem, gdzieś tam żeśmy się złapali.
Mhm.
Nie znając żadnego ciosu. Nie, no, to złośliwi powiedzą, to o, ty nigdy nie znajesz ciosów. Ale naprawdę, ja wyszedłem po prostu gdzieś tam broniłem, gdzieś tam, kurczę, no. A później powiedziałem, słuchaj, wiesz co, chodź, zobacz, co cię minęło, nie? Ale szacun, że w ogóle przyszedł pod rękawicę. Dzisiaj jesteśmy tam znajomymi, tam czasami tam coś tam sobie piszemy.
Lajkujecie sobie na fejsie.
Ta.
No i prawidłowo.
Powiem ci, wiesz co, no, ja nie szukam zwady, ja nie szukam wrogów. Ja już doszedłem do tego momentu, że ja po prostu ja chcę żyć, ja chcę się bawić. Ja naprawdę, tak jak mam koszulkę, wyban na wszystko. Ja naprawdę, ja się nie przejmuję niczym. Ja wszystko, co złe, odrzucam od siebie, a wszystko, co dobre, biorę, a ja teraz nie pomyślcie sobie, że mi się pojebało w bani. Nie, nie. Wszystko jest okej. Nie ma Hare Krishna, nie ma żadnych jakichś dziwnych rzeczy, nie widzę duchów, nie gadam z nikim. Po prostu doszedłem do tego, że ja chcę żyć, ja chcę się bawić, a nie szukać wrogów i szukać kwadratowych jajec, jak to się mówi.
Słuchaj, Rafciu, w takim razie wszystkiego dobrego ci życzę.
Przyda się.
Dzięki, że miałeś okazję i chwilę na to, żeby tutaj do nas wpaść.
Nie miałem, ale wiesz, przyjechałem.
W takim razie czekam niecierpliwie na twoją ostatnią walkę. No i słuchaj, dopinguję mocno ten kickboxing.
A jakieś pytania?
No już, po.
Jak po?
No już,
Nikt nie zadał pytań? Nie ma czasu?
nie czytałem.
<laughs> Ja.
<laughs>